Jeżeli chodzi o to. No dobra, tylko... O kurczę, ty! W jaki sposób ta policja nas będzie ścigać? To mnie... Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Hogaty, a to jest kolejny odcinek z najlepszego polskiego serwera na Robloxiku, czyli PCD Polish Car Driving. I proszę państwa, jak widzicie, no jednak jeszcze jest odcinek nowy. No co ja mogę poradzić, że wbijacie tyle łapek, ale tak naprawdę to nie, tak naprawdę to i tak dziękuję bardzo za wszystkie łapki. Maraton jest skończony, ten odcinek jest po prostu odcinkiem specjalnym, dlatego że pojawił się update, <laughs> pojawił się nowy update, nowe rzeczy, ale zaraz, zaraz o nich powiemy. Tylko pojedziemy sobie do samochodu, który się zrespił na serwerze prywatnym, bo proszę państwa, macie to, wywalczyliście na serwerach prywatnych, respią się teraz pojazdy, oczywiście mniej pieniędzy się za nie zarobi, ale są. Więc bardzo, kurczę, dobrze, bardzo dobra reakcja tak naprawdę ze strony administracji, jeżeli o to chodzi. Czyli wrzucenie tego jest dobrą reakcją, ale przy okazji zmniejszenie zarobków, tak jak na serwerach prywatnych w Emergency Hamburg bodajże. Jeżeli ten odcinek wam się spodoba, chcecie więcej reaktywnych takich odcinków, kiedy wiecie, update jest, od razu jest odcinek, zostawcie łapę, suba, komentarz, wpadnijcie na G2 Instagram, Discord, wszystkie linki macie jak zwykle w opisie pod filmem, a my szukamy niebieskiego, pastelowego, czy pastelowego niebieskiego BMW jakiegoś, czy nie, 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 tutaj jest tego Audi, Audiczka, o tutaj mamy, proszę państwa. Z tego, co już widziałem, to między innymi zostało zmienione to, że teraz jest 10 minut na kradzież takiego samochodu, ale najważniejsza zmiana powinna być prawdopodobnie za moment. W ogóle też, jak możecie zauważyć, zmieniłem sobie wygląd mojej postaci w Robloxie. I też moje pytanie do was brzmi, bo zmieniłem tutaj nogi, tors jakby i ręce chciałem zmienić, aczkolwiek przywróciłem te stare. Dlaczego nie mam reszty mojego ubrania jakby na sobie na serwerze? Dobra, lockpick, bo nie ma czasu. Trzeba próbować samochód kraść. Ej, znowu mam wrażenie, że jest inna animacja tej kradzieży teraz. Dobra, jedziemy. Cyk, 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 pyk, pyk, pyk. Pisaliście w ogóle, że bardzo wam się podobają odcinki z czatem w tym momencie, także jak będę grał na serwerze publicznym, to faktycznie będziemy próbowali pokazywać wam czat, jaki jest, bo no faktycznie to jest dosyć zabawne, jak się później to poogląda. Proszę państwa, 6,5 minuty mamy na ucieczkę, ale co się dzieje? Policja, proszę państwa, to jest nowa rzecz. Policja nas teraz będzie ścigać, jeżeli chodzi o to.
No dobra, tylko... O kurczę, ty! W jaki sposób ta policja nas będzie ścigać? To mnie... Ty, ale ona jest mocna, ta policja przecie! Co? Już? Ej, nie, to jest jakiś bullshit. Strasznie szybko! Strasznie szybko. Ta policja powinna z Darłowa przyjechać. Ej, przecież to jest teraz giga trudne. Co jest? Jesteśmy w więzieniu w ogóle, nie wiem, czy widzicie. Zamknęli nas do więzienia po nieudanej próbie dostarczenia nowego pojazdu. Ej, ja bym chciał wam pokazać teraz, jak reszta tych rzeczy wygląda. Bo zmienili też ponoć rzeczy jakby przy dostarczeniu tego pojazdu. Dobra, ty, ja jestem w Sławnie? Jest więzienie? Gdzie jest więzienie w ogóle? Sprawdźmy to sobie. Tak, więzienie jest, proszę państwa, na komisariacie w Sławnie. Jakbyście się zastanawiali, gdzie nas wrzucają do więzienia, to właśnie tutaj. Ej, ciekawi mnie też teraz, o, jest informacja, że the car has been stolen by Hogaton i the stolen car has been impounded by the police. Hogaton has been caught and teleported to jail cell. Kurczę, no do więzienia trafiłem. Co jest? Czekaj, jestem w więzieniu. Co się tu wydarzyło? Proszę państwa, Hogaton za kratami. No taka sytuacja niestety wystąpiła tutaj. Wystąpiły pewne komplikacje, jak widać. No ale no cóż mogę poradzić. Ciekawe, jaki jest czas teraz siedzenia w celi, ej. Kurczę, ty, ale to mam nadzieję, że grypsować tu nie trzeba albo coś. Bo to przypał by był. My takich rzeczy nie robimy. Jak coś, okej, dobra. A jak wygląda cela cała więzienna? Mniej więcej tak wygląda cała cela więzienna. Kurczę, tutaj jakiegoś screenka fajnie byłoby zrobić. Fajnego do miniaturki, póki jestem w więzieniu. Nie wiem, ile będę w tym więzieniu. Mam nadzieję też, że wam się podoba ten w ogóle skinek. Mam teraz tutaj taką głowę niedźwiedzia. To jest bodajże z jakiejś gierki, coś takiego. I jakby no powinienem mieć jeszcze strój tutaj, no ale nie mam stroju jakby. Powinienem taką fajną zbroję mieć ubraną. Jeszcze pelerynę bym sobie dokupił, no ale to trzeba kolejne robuxy, kurczę, kupić. Ej, ja nie mogę wyjść z więzienia, ty! Wiecie, co by mogło być? Też jakieś mini, mini zadania w więzieniu na szybsze wyjście, o! Albo jakiś po prostu też licznik czasu, tak jak w Emergency Hamburg jest. Licznik czasu, żeby pokazywał wam, za ile wyjdziecie z więzienia. No bo tak naprawdę to ja nie wiem teraz, czy ja mam czekać, czy coś. Dobra, sprawdźmy, Powinniśmy sprawdzić, tak, kilka rzeczy na tych odcinkach, tak myślę. Powinniśmy sprawdzić, ile czasu jesteśmy w więzieniu, czyli powinniśmy siedzieć, aż nas nie wypuszczą z tego więzienia. Z drugiej strony powinniśmy też spróbować jakiejś metody, typu co się stanie, jeżeli jesteśmy w więzieniu i wyłączymy grę i włączymy ją z powrotem, ewentualnie co się stanie, jeżeli jesteśmy w więzieniu i zrestartujemy naszą postać, nie? Czy nas to uwolni jakby z tego więzienia, czy tym bardziej jakby za karę jeszcze dostaniemy dodatkowe minuty siedzenia w więzieniu? Nie mam bladego pojęcia. Ale ta policja na ten moment jest kurczę za mocna, tak uważam. Wydaje mi się za mocna, szczególnie, że my mamy tam jechać. Widzieliście, ta policja jak we mnie wjeżdżała mocno, ja nie byłem w stanie kompletnie uciec tym samochodem. A wywalali mnie też mega, mega porządnie. Dobra, i teraz tak. A jak zrobię reset charakter, reset, okej, i o! I wyszedłem z więzienia. Nie wiem, czy to jest... Ej, dobra, ja nie wiem, czy ja w tym momencie oszukałem, czy nie, ale tak to wygląda. Dobra, dalej. Mamy coś takiego. Jest aktualizacja 29.09, czyli świeżutka z wczoraj. Car theft side job now available on VIP servers with 50% smaller payouts. Czyli mamy 50% mniej kaski w teorii tutaj za tę misję na serwerach prywatnych. AI police cars will spawn and chase after stealing a car, czyli jeżeli kradniemy samochód, to policja AI, sztuczna inteligencja policyjska po prostu się pojawi i będzie nas ścigać za tę kradzież. Kradzione samochody nie będą kolidować z innymi pojazdami blisko miejsca do dostarczenia pojazdu, czyli to jest to, co mieliście. O kurcze, pieczone. Mieliście ten problem, że was ktoś blokował przy próbie dostarczenia pojazdu. No to już tak nie powinno być. Player's car will now get teleported to the theft house after a successful delivery. Czyli jak dostarczymy pojazd, to nasz pojazd, w sensie nasze auto powinno się pojawić, teleportować do nas. No i kurczę, no ja bym chciał to sprawdzić, wiecie? No ale jak ja mam to sprawdzić, skoro już event się u mnie skończył? Chyba nie pozostaje nic innego, jak spróbować, no nie wiem, spróbować przeskakiwać po serwerach. No ale kurczę, na publicznych, no to ciężko im będzie złapać samochód tak naprawdę. No i pierwszy raz widzicie, gdzie miałem teraz Domasławice jakby tutaj na serwerze prywatnym. W ogóle to było wcześniej dodane, że się tędy nie wchodzi, tylko z drugiej strony. I dodatkowo powiem tak, czy ta Yariska jest dostępna? To wygląda kurczę jak nowa Yariska. Podoba mi się strasznie, powiem wam, ta świeża Yariska.
To byłby mój drugi ulubiony samochód po moim golfiku na serwerze, jakby już wszedł. Więc kurczę, czekam na tę Yariskę ulepszoną. No chyba że ona gdzieś jest, ale ja o tym nie wiem. No dobra, wiecie co? Faktycznie chyba przejdę sobie na serwer publiczny jakiś i widzimy się może jak znajdę kolejny samochód do kradzieży. O, w ten sposób. O, tu już milion osób, już milion osób będzie. Dobra, jedziemy, jedziemy, szukamy. Szybko jakiś samochód, żeby znaleźć. Żeby znaleźć jakieś Passerati, let's go, w golfika wsiadam i szukam. A ciekawe, czy będzie widać pościg, jeżeli ktokolwiek ukradnie ten samochód w sumie.
No właśnie to by było fajne, gdyby tak było.
Tak, to bym chciał zobaczyć w takim razie.
To by było kozak.
Dobra, jadę. Jeszcze raz, jaki kolor?
Dark green.
Dark green, okej.
Ciemny zieleń. RB6 się nazywa.
Ty, widzę jakiś zielony. Dobra, tu już ktoś kradnie chyba ten samochód. Tak, już go kradną. Już kradną samochodzik z tego, co widzę.
Łe. A przed chwilą napisałem, był event kradzieży? Tak, tak, tak. <laughs> I dosłownie minutę później wyskoczyło, że... <laughs>
Dobra, wsiadam do tego kogoś do środka.
Aha.
Okej, tylko że ten ktoś nie wyjedzie przez samochody, które tu stoją.
Łe.
<laughs> Ty, zablokowali swoimi samochodami. Kurczę, wjazd do tego miejsca.
Kasztany.
Dobra, jadę, jadę, jadę z tą osobą, która ukradła. Więc... Oho, oho, właśnie ten ktoś wjechał w tego.
Fajnie.
Ty, no, ale policji tu nie ma, nie słyszę żadnej policji jeszcze. Czy ta policja jest tylko palnięta przez...
Że...
Jakby tylko ją widzi osoba, która kradnie, czy o co chodzi?
Nie no, to powinno być ogólne, ej.
No chyba, że ktoś w ciula poleciał i sam się zrespił, wiesz. A jaki samochód to miał być?
RB6.
No to jest.
Ciemny zielony.
No to jest. Zielone RBE6. Jadę właśnie z Klypcik, który ukradł ten samochód. Jedziemy. No i cóż, i zobaczymy zaraz. Jedziemy pod Malechowo. W teorii w tym Malechowo to powinno też tak być, w ogóle nie wiem, czy widzicie, ale teraz strasznie zacina serwer. Pewnie dużo osób się ładuje, dużo osób gdzieś coś robi i troszeczkę zacina. Tak niestety też bywa czasami na serwerze, dobra. Ja straciłem prawko przed chwilą, szukając tego samochodu do kradzieży, by the way.
<laughs>
Ale to dobrze, ja mówiłem, ja już chciałem w ostatnim odcinku maratonu stracić prawko, w sumie nie straciłem, wiesz, byłem jeden punkt behind stracenie. No i w sumie straciłem i dobrze, za 3 dni świeżutkie prawko, akuratnie to i tak ten odcinek jest taki dodatkowy z tej gry. Dobra, ty, czemu ta osoba się tu zatrzymała? Co jest?
Gdzie wy stoicie?
Pod tym, pod Sławnem, jak na Bobrowiczki.
Aha, to ja już jadę.
Dobra, ja obserwuję, ja nagrywam, co tu się dzieje. Jesteśmy pod Abbeywood.
Dobra, jedzie, jedzie, jedzie. Tak to wygląda, moi drodzy. Jedziemy w skradzionym samochodzie, ale w ogóle nie widzę tej policji, która miała być. I teraz mam dziwne wrażenie, że faktycznie może być tak, że policję widzi tylko może osoba podejrzana. No ale też, no, którędy ta osoba jedzie standardową trasę. I jak ona by uciekła od tej policji? Nie wiem, nie wiem. Może są jakieś triki.
Ej, wyjechaliście już na główną, czy jesteście dalej pod Abi?
Nie no, na głównej jedziemy cały czas.
A, no to dobra, to jadę.
Jedziemy główną do Malechowa zapewne, żeby dostarczyć ten samochód, nie?
Pewnie tak.
Więc... Dobra, lecimy, lecimy! Zobaczymy, proszę państwa, jak to będzie wyglądać. Na razie wygląda to w ten sposób, a jak to będzie za moment jeszcze, to się dowiemy. Dobra, tutaj sobie jedziemy. Jezus Maria, ale creepy wygląda ta postać obok mnie w tym momencie.
<laughs>
Jak jakiś Pinokio, kurczę, klipcik tu wygląda, no.
Łe.
No prawie jak z Don Mateo, tak samo jechałem. Siedziałem sobie tu, Don Mateo jechał samochodem i jechaliśmy na karczmę. No, dokładnie.
Dobra, minąłem skrzyżowanie, jestem w Malechowie.
Okej, no my też jesteśmy w Malechowie.
Malechówko, sorry.
No właśnie, no właśnie, a my w Malechowie już.
Cisnę 220.
No dobrze, dobrze, fotoradar ci strzeli fotę w Malechowie, pamiętaj.
Wiem, tego chcę się...
Oho, już ktoś jest na dostawie. Wjeżdżamy na dostawę i tutaj w teorii już tak, nie można jakby nic z tym samochodem chyba zrobić. No i ta osoba dostarczyła na spokojnie teraz pojazd.
Aha.
Na to wychodzi, że nie było żadnego problemu. Także no Klypcik, gratuluję ci w takim razie dostawy. Udało to się zrobi. Udało się to zrobić. Na RP, jakie RP? O siema, czy pan Łobuzik?
Tak, to ja.
Dzień dobry, to ja. Ja straciłem niestety, proszę pana, prawo jazdy. Czy zawiózłby mnie pan do Starego Jarosławia?
Do Starego Jarosławia? Dlaczego aż tak?
Tak. No, bo po prostu, no nie wiem, czemu się pan pyta, dlaczego akurat nie tam, nie wiem.
Dobra, jedziemy. Oj.
Ma pan klienta w swoim Uberku i się pyta pan, dlaczego akurat nie tam.
<laughs>
No nie wiem, to jest nieprofesjonalne zachowanie jak na profesjonalnego kierowcę. Właśnie jechaliśmy na dwóch kołach, by the way. Także nie wiem, czy pan sobie zdaje sprawę, ale jakby tam pan w lewo skręcił, to by było szybciej.
Tak?
No oczywiście, że tak. No pan jedziesz teraz do Sławna.
Ja naciągam na koszty.
No ja panu nie zapłacę za taką trasę w takim razie. Nie wiem, czy pan sobie zdaje sprawę, że
Nie musi pan.
Że no nie zapłacę. Ja bym chciał tylko powiedzieć w sumie, że jeżeli Amax będzie tego słuchał, to w sumie może przydałoby się faktycznie zrobić taką opcję blokowania samochodu od środka jako kierowca, ewentualnie wypraszania ludzi, że można było faktycznie nie pozwolić na wchodzenie przez ludzi do naszego samochodu, nie?
O, no, no.
Może to by była taka fajna opcja. A widziałem, że w Emergency Hamburgu jest to całkiem nieźle zrobione właśnie, że... O kurcze, panie, ale to on na nasz pas wleciał. I teraz wow, kolejny jeszcze.
To... <laughs>
Ja pierdzielę, co tu się dzieje po nocy? Jakie wypadki?
To nie moja wina była.
No, drugie palnięcie, no...
Drugie palnięcie to zostałem wyrzucony, ale pierwsze to gościu mi wjechał.
No tak, no tak, no tak. No pierwszy gość wjechał nam na pas, na czołóweczkę leciał. No, także jest to fajnie zrobione na Emergency Hamburg, czyli właśnie możemy zamknąć całkowicie samochód. Ale to chociaż nie, na Emergency Hamburgu po prostu zamykając samochód jakby wszyscy wysiadają. A na Emergency tym, na City County, to tam chyba można poszczególne osoby wywalać, nie? Także no, tam masz chyba slot każdy pojedynczy, który widzisz, że ktoś siedzi i możesz tam kogoś wywalić.
Tego nie wiedziałem.
Więc to jest całkiem, całkiem spoko. No, ale jeżeli chodzi o kradzież samochodu, łobuz, polecam ci sprawdzić na serwerze prywatnym. Teraz ogólnie już na prywatnych serwerach jest to powgrywane, nie tylko u mnie. Więc to jest też na pewno plus. Co prawda na serwerze prywatnym zarobisz 50% mniej, no ale myślę, że te misje nie robisz jej po to, żeby jakoś zarabiać, tylko robisz to po to, żeby zrobić po prostu dla eventu.
Pewnie, że tak.
Także można to sobie zrobić, możesz wejść na prywatny serwer, właśnie przetestować to sobie. Zapraszam, bo jest to ciekawe i sam jeszcze na pewno będę chciał to przetestować. No tylko dzisiaj nie mogłem tego zrobić, w sensie nie mogłem siedzieć kolejnej godziny licząc na to, że wyfarci mi się i przyzwie się, wiecie,
Też wiesz, nie będziesz siedział pół dnia specjalnie.
przyzwie się tak. No tak, żeby nagrać 15 minut na odcinek, to jest akuratnie to.
Poniekąd.
No, także i tak posiedziałem godzinkę. Posiedziałem na serwerze, jednocześnie zrobiłem sobie godzinkę kopki w kopalni na MTA, więc i tak co chwilę, wiesz, z MTA wychodziłem i sprawdzałem, co tam na serwerze się dzieje, więc tak to wyglądało.
Aha. To.
A co do MTA, to też pytałem tak wstępnie policji i służb medycznych o to, czy będzie można z nimi coś tam nagrać,
O. No to zapowiada się.
także są jakieś plany na podstawowe służby już, żeby nagrać z nimi kolejne odcinki. No i cóż, mój Uberek jakoś tutaj jedzie, daje radę, mimo że naciąga mnie na koszta, to jak widać jeździ, ale to jest, rozumiem, na koszt tego, organizacji, tak?
Zapowiada się ciekawie. <laughs> Tak. Dokładnie. W które miejsce cię zaprowadzić?
Okej, pod kościół.
Jest.
Pod kościół w Starym Jarosławiu poproszę. Mam nadzieję, że wie pan, którędy na kościół się wjeżdża.
No, już jesteśmy na kościele, więc...
No to właśnie pan musisz wjechać jeszcze.
Boże, jakie tu dziury.
No to prawda, a pan parking ominął wcześniej.
No trudno.
No dobrze, dobrze, proszę pana. Proszę tu mnie gdzieś wysadzić w takim razie. Dziękuję bardzo, miło było i do zobaczenia.
<laughs>
Cześć.
MK.